Do tragicznego zdarzenia doszło w czwartek, 1 stycznia, przed południem na osiedle Sobieskiego w Oława. 42-letni mężczyzna wypadł z balkonu znajdującego się na czwartym piętrze jednego z bloków mieszkalnych. Zgłoszenie o mężczyźnie leżącym przed budynkiem wpłynęło do służb około godziny 10:30. Na miejsce natychmiast skierowano wszystkie służby ratunkowe, w tym zespoły pogotowia, policję oraz lotnicze pogotowie ratunkowe. Reanimacja trwała blisko godzinę, jednak życia mężczyzny nie udało się uratować. Informację o śmierci 42-latka potwierdziła ASP. Sztab. Wioletta Polerowicz, oficer prasowa Komenda Powiatowa Policji w Oławie. Jak podkreśliła, na ten moment nie są znane przyczyny ani okoliczności, w jakich doszło do wypadnięcia mężczyzny z balkonu. Sprawą zajmuje się policja pod nadzorem prokuratury. Trwają czynności wyjaśniające, które mają ustalić, czy był to nieszczęśliwy wypadek, czy też doszło do innych okoliczności towarzyszących tej tragedii.